Cześć, z tej strony Bartek Piasecki. W tym odcinku pokażę Wam, w jaki sposób w LinkedIn Ads targetować na podstawie wybranych stanowisk. Cześć wszystkim. Dzisiejszy kolejny odcinek dotyczący targetowania na podstawie stanowisk. No i teraz tak, znowu klasycznie startujemy, tworząc sobie kampanię dla osób, które są tutaj nowe, chciałyby się dowiedzieć, jak targetować na podstawie stanowisk, ale tutaj będę leciał troszeczkę za szybko dla nich. To polecam zacząć sobie od pierwszych odcinków tej playlisty, gdzie wyjaśniam właśnie wszystkie te kroki, dlaczego teraz wybieram określony cel, lokalizację, jak w ogóle takie konto reklamowe założyć. Więc dla tych, którzy troszeczkę tutaj nie nadążają, to zapraszam Was do tych początkowych odcinków, potem będą te kolejne dla Was bardziej zrozumiałe, a dla tych, którzy już się orientują w panelu LinkedInowym, to przechodzimy właśnie do tego elementu, jak wybierać stanowiska. No więc znowu przechodzimy sobie do atrybutów odbiorców. Mamy coś takiego jak doświadczenie zawodowe. Ostatnio mówiliśmy o funkcjach. To teraz sobie powiemy o stanowiskach, tak żeby dodać taką pewnego rodzaju też kontrę. Funkcje to były, teraz tym razem zacznę od funkcji, czyli mamy finanse, albo ostatnio mówiłem o marketingu, to będzie też nam prościej połapać. Czyli wrzucamy sobie marketing w Polsce, w marketingu pracuje 120 tysięcy osób. Ale, mamy tutaj oczywiście jest pewno ale, ale my nie do końca wiemy, co to są za osoby z tego marketingu. Czy to są osoby od social mediów, czy to są osoby od płatnych kampanii, czy to może są jakby marketing automation, czy to może są jakby pewnego rodzaju project managerowie marketingowi, więc tam mamy to wszystko zgrupowane. A jeżeli byśmy chcieli, dajmy na to, jesteśmy twórcą oprogramowania właśnie dotyczącego social mediów, no to teraz możemy sobie to tutaj właśnie w tym momencie podzielić i wpisujemy sobie coś takiego jak social media i mamy różnego rodzaju stanowiska, które są właśnie związane z social mediami. Marketing w social mediach, stażysta, menadżer, konsultant mediów społecznościowych, menadżer, koordynator, projektant graficzny, dyrektor, strateg i analityk. I jak widzicie, osób, które tutaj sobie zaznaczyłem w tym przypadku, mamy w okolicach, ok, projektant graficzny nam się tutaj pojawił przypadkowo, dlatego tak właśnie zastanawiałem się, mówię 38 tysięcy, całkiem sporo osób, biorąc pod uwagę, że u góry było 120. No i teraz w tym, jeżeli byśmy sobie tutaj jeszcze jakiś social media assistant, 10 tysięcy, idealnie. Jeżeli byśmy targetowali na podstawie funkcji, no to byśmy musieli wybrać cały duży zbiór marketingu, w których też oczywiście te osoby zajmujące się social mediami byłyby w tym podzbiorze. Ale jeżeli mamy rozwiązanie, czy mamy pewnego rodzaju propozycję wartości, która będzie bardziej atrakcyjna, czy bardzo atrakcyjna dla osób zajmujących się pewnym węższym obszarem marketingu, w tym przypadku mediami społecznościowymi, no to też warto wykorzystać sobie te stanowiska, bo wtedy nie musimy uderzać do 120 tysięcy osób, z czego 110 tysięcy nie będzie aż tak zainteresowanych tym tematem, tylko po prostu uderzamy o dużo węziej do osób, które będą bardziej zainteresowane tym tematem. Oczywiście dlaczego, ja też dam jeszcze jeden komentarz, że oczywiście to wszystko w teorii brzmi idealnie, ale też
Jeżeli podoba Ci się ten film, to zostaw reakcję i subskrybuj mój kanał. Będzie to dla mnie sygnał, że warto tworzyć kolejne materiały o tematyce marketingu i sprzedaży.
zdarza się taka sytuacja, że wśród tych 10 tysięcy osób pominiemy pewne osoby, które byłyby zainteresowane naszą usługą, ale są w tym dużym gronie 120 tysięcy osób. Więc no to jest oczywiście zawsze pewnego rodzaju decyzja, czy chcemy iść szerzej i strzelać trochę bardziej z armaty do kaczek, biorąc pod uwagę, że możemy te kaczki po prostu trafić w różnych zbiorach, czy raczej zrobić węższe targetowanie. W tym przypadku mówimy o 10 tysiącach tak naprawdę. Robiąc takie węższe targetowanie, to nawet czasami mówimy o 300 osobach na LinkedInie. No ale wtedy bierzemy pod uwagę, że tutaj prawdopodobieństwo jest większe, ale zdarzy się taka sytuacja, że za wąsko wytargetujemy i pominiemy pewne osoby, które byłyby potencjalnie tym zainteresowane. Więc jak widzicie, w taki sposób targetujemy na podstawie funkcji, czy na podstawie stanowisk, przepraszam. Więc mamy tutaj jakieś pewnego rodzaju podpowiedzi, od tego też zaczynam, czyli różnego rodzaju inżynierów, których możemy sobie powybierać, bądź też możemy zrobić to dokładnie tak samo, jak zrobiłem ja to wcześniej, czyli dajmy na to jest coś takiego jak DevOps, pozdrawiam DevOpsów. No i mamy tutaj różnego rodzaju osoby, które w nazwie swojego stanowiska mają właśnie taki człon DevOps i ich sobie możemy tutaj po kolei z palca pododawać. Jak widzicie, oni się wszyscy u góry dodają do tego całego panelu związanego z obecnie wybranymi stanowiskami, więc my mamy w naszej grupie zarówno DevOpsów, jak i marketingowców, social mediowców, więc część z nich możemy wtedy usuwać. Jak widzicie, ta grupa odbiorców też odpowiednio nam się w tym przypadku zmniejsza. A więc co? Zamykam ten odcinek. Wielkie dzięki za dzisiaj. W taki sposób możemy sobie targetować na podstawie stanowisk. Stanowski. Pozdrawiam też Krzysztofa Stanowskiego, który mi się tutaj przypadkowo wpisał. Nie myślałem o nim, była to zwykła literówka, ale ja sobie pozwolę to zostawić, niech tak będzie. Trzymajcie się. Cześć.